Jak zbudować wymarzone życie? Przejmij stery, zmotywuj się i zacznij wreszcie działać. No, łatwo powiedzieć, ale o tym będzie dzisiejszy odcinek, już sześćdziesiąty piąty odcinek podcastu Efektywność w Praktyce, gdzie bez marudzenia i bez pierdzielenia poruszamy ważne tematy, które podnoszą jakość życia. A ja nazywam się Basia Lech i na co dzień wspieram Was w tym, żeby przejść z etatu na swój własny biznes bez utraty stabilności finansowej, bez utraty jakości życia w sposób płynny, prosty i łatwy poprzez konkretne struktury, między innymi mój autorski sposób Zapnij pas, czyli pewność siebie, asertywność i samodyscyplinę. I to też dzisiaj będzie przydatne, ale przejdźmy już do clou, bo myślę, że to jest bardzo ważny temat, bo wymarzone życie, no właśnie. Wszystko o tym wiemy, czasami nic nie wiemy, często o tym fantazjujemy, albo nie mamy na to czasu, no a życie się toczy, życie płynie. Lubimy oglądać obrazki na Instagramie. Lubimy podziwiać ludzi, którzy odnieśli sukces, którzy wiodą albo przynajmniej pokazują to wymarzone życie, a tak naprawdę niewiele chcemy w tym temacie zrobić. Nie będziemy dzisiaj rozmawiać o wizji kiedyś tam jak dzieci wyrosną, ani kiedyś jak się kredyt spłaci, co bardzo często słyszę od Was, albo jak szef przestanie być toksyczny. To są odraczające sytuacje, które powodują, że Ty dalej jesteś w tym samym miejscu. Będziemy mówić o tym, jak to zrobić, trzymając ster swojego życia we własnych rękach, bo będziesz wiedzieć, dokąd zmierzasz i codziennie zrobić chociaż jeden konkretny krok właśnie w tę stronę. I od razu powiem Ci prosto z mostu. Twoje wymarzone życie to nie jest nagroda za bycie grzeczną dziewczynką, cierpliwą dziewczynką, miłą dziewczynką. To jest projekt, który albo po, świadomie prowadzisz, albo pozwalasz, żeby prowadził Cię przypadek. Cudze oczekiwania, cudze potrzeby, Twój autopilot, wdróg i przekonania, to co wyniosłaś z domu. I dzisiaj chcę Ci pokazać, jak nazwać swoje wymarzone życie, jak przestać o nim gadać, a zacząć je budować, no i jak wziąć odpowiedzialność za swoje działania zamiast tkwić w roli ofiary. Mhm. To taka rola, w którą też czasami wpadam. No dobra, zanim gdziekolwiek ruszymy, to po pierwsze nazwij to, czego w ogóle chcesz. Mhm. Zacznijmy od czegoś, co brzmi banalnie, ale większość ludzi tego nie robi. Serio. I teraz pytanie do Ciebie, jak wygląda Twoje wymarzone życie? Mhm. Nie chodzi o to, jaką masz torebkę, jakim samochodem jeździsz, czy jaki nosisz zegarek. Tylko kim jesteś, jak żyjesz, jak się na co dzień czujesz sama ze sobą. Jak Ci to brzmi? Zadam Ci kilka pomocniczych pytań, żeby było łatwiej. Kim jesteś w swoim wymarzonym życiu? Czy jesteś spokojniejsza, Odważniejsza, bardziej zdyscyplinowana. Jak wygląda Twój zwykły dzień? Nie wakacje, taki zwykły wtorek, po prostu. Od rana do wieczora, wymarzony wtorek. Z kim się spotykasz? Jakie masz relacje? No i co robisz zawodowo? Jak zarabiasz? Ile zarabiasz? Jak się z tym czujesz? Jak dbasz o swój cud, ciało, umysł, duszę, emocje? I teraz ważne. Nie zatrzymuj się tylko na rzeczach materialnych, bo one oczywiście w tej wizji będą. Mieszkanie, auto, podróże, to jest super. Ja też to mam. Ale to są doda- dodatki tak naprawdę. Prawdziwa jakość życia to jak o sobie myślisz, to jak i czy stawiasz granice, jak zarządzasz sobą w czasie, czy szanujesz siebie, czy twoje słowo dla ciebie jest coś warte. Mhm. Zrób sobie takie ćwiczenie po tym odcinku. Weź kartkę, zwykłą, normalną, najlepiej <laughs> bez kombinowania, po prostu zwykłą kartkę yy, i napisz na górze moje wymarzone życie. Mhm. I przez dziesięć minut, nastaw sobie zegarek, wylej z głowy wszystko, co Ci przyjdzie do głowy, bez cenzury, bez zastanawiania się, bez udziału tej części Ciebie, która mówi, to jest nierealne, to jest za drogie, to się nie da, ale jak, przecież małe dzieci, przecież ja coś tam. Nie, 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 bez cenzury, lecisz, po prostu wypisujesz. Mhm. Zrób to koniecznie. Dobra, idziemy do drugiego kroku. Um, to będzie coś odważnego, co może Cię wkurzyć. Takie zdanie, że tak naprawdę, no dobra, jeszcze chcę Cię uprzedzić, to Ci może podnieść ciśnienie i to będzie moment prawdy. Bo jeżeli nic nie zrobisz, żeby zbliżyć się do tego wymarzonego życia, to odbierasz sobie prawo do narzekania, że go nie masz. Brzmi sensownie? Jeżeli już masz i wiesz, czego chcesz, obojętne, czy zrobiłaś to ćwiczenie, czy po prostu gdzieś w sercu na dnie Ci coś gra od już wielu miesięcy, czy nawet lat, a Ty nic nie robisz, żeby się zbliżyć do tego wymarzonego, czy do tego marzenia, zrealizowania go, to odbierasz sobie prawo do narzekania. Czy to jest jasne? Czy to brzmi ostro? Bo czasem nie potrzebujemy kolejnego, będzie dobrze, jakoś to będzie, ułoży się, o zobaczy, spełni się, jak będzie miało, to się spełni. Nie, nie. Ja nie jestem osobą tego typu. Ja Ci mówię tak. Hej kochana, czas przestać siebie oszukiwać. I od razu ważne zastrzeżenie. Nie mówię tu o sytuacjach skrajnych, chorobach, żałobie, wojnie, rzeczach poza naszą kontrolą, bo na to nie mamy wpływu. Hmm? To jest poza naszą strefą wpływu. Mówię o takim naprawdę dużym obszarze, w którym większość z nas żyje na co dzień.
I jeżeli Ty wiesz, że praca Cię wykańcza, ale jej nie szukasz, to co to znaczy? Jeżeli wiesz, że chcesz podnieść ceny w swoim sklepie internetowym, ale pół roku tylko o tym myślisz, no to jak się ma coś zmienić? Jeżeli wiesz, że chcesz zadbać o zdrowie, ale ciągle tylko od poniedziałku, albo teraz to już w ogóle najlepiej jest zaczekaj na kolejny miesiąc, albo nowy rok, albo urodziny. No właśnie, to jest właśnie ten obszar, w którym Ty masz ogromną moc wpływu, ale go nie używasz, jeśli jesteś w sytuacjach, które Cię nie wzmacniają. Jeśli to zmienisz, to skończy się w tym miejscu też rola Twojej ofiary, a zacznie się Twoja odpowiedzialność za własne życie. No i teraz dobra, trzeci krok, ta ofiara versus odpowiedzialna osoba. Zapytaj siebie szczerze. Hmm? Ja też robię te ćwiczenia. Czy częściej myślę, życie mi się przydarza, czy też myślisz, to ja podejmuję decyzję? Czy Twoje zdania zaczynają się od bo on mi, bo ona, bo system, bo czy raczej zdecydowałam, odpuściłam, nie zareagowałam, wybrałam? Mhm. Różnica jest taka, że postawa ofiary to jest ktoś, kto ciągle narzeka na to, co jest na zewnątrz. Nie mam klientów, bo rynek jest trudny. Nie mam czasu, bo wszyscy czegoś ode mnie chcą. Nie mogę, bo znowu muszę iść na wywiadówkę do szkoły. A postawa odpowiedzialnej dorosłej osoby mówi, nie mam klientów, bo nie zrobiłam dzisiaj nic, żeby ich mieć. Nie mam czasu, bo na wszystko się zgadzam. Mogę, tylko będzie to kosztowało, mogę to zrobić, tak? Ale to będzie kosztowało mnie sporo wysiłku i y, inne decyzje. Wiem, że to nie jest łatwe, to gorzka pigułka, to może zabolało, ale z tego bólu mam nadzieję, że zrodzi się Twoja wolność. Bo jeśli przyznasz, że okej, biorę tę odpowiedzialność, to w tym samym momencie odzyskujesz wpływ. Dorosła osoba mówi chcę, wybieram, mogę, decyduję. I ponosi też konsekwencje tych swoich wyborów, bo takie jest życie. A osoba, która się na wszystko zgadza i jest dla innych, często też bierze odpowiedzialność tylko za cały świat, a nie za siebie, to jest y, ktoś, kto potem bardzo często narzeka i jest w tej roli ofiary albo w trójkącie dramatycznym. Odzyskaj wpływ, odzyskaj stery swojego życia. Czwarty krok to dwa kluczowe pytania, które mogą zmienić grę, a mianowicie weź swoje marzenia, cokolwiek to jest. Pamiętasz tą kartkę? <laughs> Będziesz ją robić, mam nadzieję. Może to jest zmiana pracy, może dojście do formy fit, może start swojego biznesu, może spokój w głowie i zadaj sobie dwa konkretne pytania.
Jakie działania mogę podjąć już teraz, żeby się zbliżyć do tego? Na przykład, konkrety, chcę zacząć ćwiczyć. Okej, to dzisiaj robię, nie wiem, dwudziestominutowy spacer i zapisuję się na siłownię, robię dziesięć minut treningu, robię serię, nie wiem, dziesięć przysiadów, dziesięć pompek, dziesięć pajacyków i powtarzam to razy trzy, to już jest coś. Chcę więcej zarabiać? Okej, to to wysyłam dzisiaj oferty do trzech potencjalnych klientów, dzwonię do mojej bazy. To są rzeczy, które naprawdę możesz zrobić. To nie będzie pewnie wygodne, ale tak, możesz to zrobić. Chcę mieć lepsze relacje? Mhm. No to świetnie. No to co możesz dziś zrobić? Może jakaś szczera rozmowa? Może jedno postawienie granicy? Może jedno przegadanie czegoś? I nie myśl w sposób, muszę ogarnąć swoje życie. Bo to jest taki piękny frazes naszego ego. Ogarnąć życie, oh my god. Po prostu od kiedy do kiedy. Nie? Bardzo szerokie pole. Nic nie robimy wtedy. Pomyśl tylko w taki sposób. Co mogę zrobić w ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin? Mhm. Drugie pytanie to, jakie moje nawyki niszczą, torpedują moje marzenie? I teraz naprawdę proszę Cię o brutalną szczerość wobec siebie. To jest zdjęcie różowych okularów. Okej, może scrollujesz do pierwszej w nocy social media, a może odkładasz, <laughs> tak jutrasz, może odkładasz wszystko na jutro. Hmm? A może mm, umawiasz się na kawy, na które nie chcesz iść, no ale to jest ta wymówka, że nie mogłaś pójść na siłownię, nie? Bo byłaś na kawie z Aśką, Kaśką, z Dzisią, Krysią. Hmm? Zgadzasz się na, dotk- na dodatkowe rzeczy, zlecenia, chociaż jesteś na skraju wyczerpania, no ale tak głupio odmówić, nie? Co sobie ludzie pomyślą. Wypisz trzy do pięciu takich zachowań na kartce i nie po to, żeby się biczować, żeby była jasność, tylko po to, żeby zobaczyć to czarno na białym. Bo to nie wszechświat Cię blokuje, tylko Twoje własne wybory. Tak. Jak raz to zrobisz, jak raz to zobaczysz, to już nie odzobaczysz. Dobrze się zastanów. Bo efektywność w praktyce to nie jest idealny planer, to nie jest idealny plan, kolorowe naklejki i jakieś inne pierdolety, tylko to jest gotowość, żeby sobie powiedzieć, to ja sobie robię pod górkę i mogę to zmienić. To ja sobie podstawiam nogę i mogę przestać. To ja jestem autosabotażystką swojego życia i mogę to zmienić, szukając różnych sposobów oczywiście. No i piąty krok to oczywiście spotkanie z wewnętrznym hejterem, no a jakże, no bo jak przestać kopać pod sobą dół, skoro masz to już w D N A prawie. I to jest kolejna rzecz, która zabija nasze marzenia, bo zanim wystartujemy, od razu ten wewnętrzny dialog kasuje nam to marzenie, kasuje nam tą potrzebę. Pewnie znasz te teksty, nie? Nie dam rady, jestem beznadziejna, inni mają łatwiej. Kim ja w ogóle jestem, żeby to robić? Co ja sobie w ogóle myślałam?
I powiem Ci coś ważnego, poza tym, że te głosy mamy wszyscy. Gdybyś mówiła w ten sposób do przyjaciółki, jak mówisz do siebie w głowie, to chciałaby się z Tobą przyjaźnić? Przychodzi do Ciebie przyjaciółka i mówi: słuchaj, postanowiłam otworzyć sklep, będę mieć kwiaciarnię. A Ty jej mówisz: przestań, przecież jesteś beznadziejna. Daj spokój, w ogóle się do tego nie nadajesz. Kim Ty w ogóle jesteś, żeby prowadzić coś takiego? Mhm. Brzmi dziwnie, nie? No, to jest Twój właśnie wewnętrzny dialog. Przestań tak do siebie mówić. I teraz nie chodzi o to, żebyś stanęła przed lustrem i zaczęła sobie wmawiać, że jesteś bogatą, pewną siebie, milionerką, supermodelką i tak dalej, i tak dalej, bo to, to nie zadziała. W sytuacji, w której jesteś dzisiaj, i to w ogóle nie klei się, tylko chodzi o taką uczciwą, rzetelną narrację do siebie i zmianę tych wszystkich negatywnych przekonań, druków, nie dam rady, na to, żeby sobie powiedzieć prawdę. To będzie trudne, nie znam się na tym, nie potrafię tego, ale się tego mogę nauczyć. Jestem, nie wiem, beznadziejna na okej, w, te, w tej dziedzinie faktycznie nie mam doświadczenia, bo a dopiero zaczynam i mam prawo tego nie umieć, ale znajdę kogoś, kto mi podpowie, jak to zrobić. Wszyscy mają lepiej, wszyscy są lepsi. No, to jest w ogóle super zabawa z ego, bo to jest w ogóle ekstra niesprawiedliwe, bo często się porównujemy do kogoś, kto ma już wynik, a nie patrzymy na jego drogę. Więc yy, powiedz do siebie, wszyscy są lepsi, ej, hello, Barbara, porównujesz siebie do dziesiątego roku czyjejś działalności, a ty dopiero startujesz. I to też da Ci siłę i napęd do działania. Złap siebie na takich tekstach i zmień go w wersję, która Cię wspiera, a nie dołuje. I pamiętaj, że to jest ego, bo jak on Ci powie, yy, tudzież ona, jesteś beznadziejna i Ty się załamiesz, no to pójdziesz sobie zrobić filiżankę kawy i odpalisz serial. A jak Ty sobie powiesz, okej, no dobra, nie znam się na tym, ale się mogę poznać, yy, po prostu znajdę paru mentorów, pooglądam, co tam na YouTubie nagrali, to w tym momencie jesteś w działaniu i w tych, w tej akcji, kiedy masz stery w swoich rękach. No i szósty <laughs> krok, punkt. Dyscyplina zawsze wygrywa z talentem. Bardzo lubię takie zdanie. Ciężka praca wygrywa z talentem, gdy talentowi się nie chce, bo my myślimy, że musimy mieć do czegoś talent. O, ja się nie urodziłam z tym talentem, ja tego nie potrafię. Oj, on to jest urodzony sprzedawca, po prostu lód Eskimosom sprzeda, a ja nie mam tego talentu. No to go nabądź. Być może i duże prawdopodobieństwo, że nie będziesz miała takiego lekkiego, takiej lekkości, takiego flow, ale naprawdę możesz, często zresztą, badania są takie, nie wiem, w której to książce czytałam, ale że osoby, które mają talent, często go zaprzepaszczają, bo go nie rozwijają. I niejednokrotnie osoba, która nie ma danego talentu, ale wkłada w pracę w to, żeby go pozyskać, to jest naprawdę świetna w tym, co robi. Bo ten, który ma ten talent organicznie i nie pracuje z nim, no to ten talent zamiera. A ty go sobie wytwarzasz, pracujesz nad nim i naprawdę możesz osiągać zdecydowanie lepsze sukcesy niż ta osoba, która ma ten talent, ale go nie używa. I teraz nie musisz być najbardziej charyzmatyczną osobą, ani najbardziej zdolną, to nie przedszkole, hej, albo najbardziej elokwentną, ale jeśli będziesz konsekwentna w swoich działaniach, będziesz się uczyć, będziesz znowu <laughs> konsekwentnie pojawiać się w swoim biznesie, czy realizować cele, które są dla Ciebie ważne i konsekwentnie dbać o Ciebie, o siebie, <laughs> o ciebie, tak, ja będę dbać o ciebie poprzez te podcasty, a ty dbaj o siebie poprzez konkretne działania z twojej listy, to uwierz mi, że w dłuższym okresie yy, naprawdę będziesz wyprzedzać tych wszystkich geniuszy, którym zabrakło regularności. Efektywność w praktyce to nie od jutra, tylko zacznę teraz. I ta świadomość, że często zrobisz więcej w trzydzieści minut, w piętnaście minut, niż jak się ekstra przygotujesz, porozkładasz i będą super warunki, sprzyjające oczywiście, i wiatr dobry, i ekstra pogoda i tak dalej, no bo, bo to się często nie wydarzy pewnie nigdy w życiu. I teraz to nie chodzi o to, że masz teraz rewolucję robić, tylko stwórz system małych kroków, których się będziesz trzymała. I siódmy krok, bardzo ważny, manifestacja versus robota. No i jak to zrobić? No bo ja też jestem zwolenniczką różnych takich działań jak mapy marzeń, wizje, praca z głową, zeszyciki moje, w których sobie zapisuję właśnie to pierwsze zadanie twoje, napisz, jak wygląda twój wymarzony wtorek i tak dalej. Ale mm, nie jestem fanką podejścia, że jak będziesz to pisać codziennie po pięćdziesiąt razy, a potem zapalać różową świecę y, i siadać w medytacji, to to się wydarzy, jak ma do ciebie przyjść, to przyjdzie. No nie no, kurde, ludzie, działanie musi być. To po prostu połączenie jednego z drugim jest tą magiczną formułą. Formułą, która jest banalnie prosta. Musisz mieć myśl, jakiś rodzaj fantazji, możesz sobie to przełożyć na papier, na mapę marzeń, którą zresztą robię co roku i zapraszam Cię serdecznie na webinar, na pewno na końcówce albo początku roku on się będzie wydarzał. Jak już masz tą myśl, co byś chciała, co masz na celowniku, to musisz podjąć decyzję, czy to robisz, czy nie. Mhm, decyzję. Bo wiesz, o Jezu, o jak ja bym chciała, nie wiem, mieć pięćdziesiąt kilo, o jak ja bym chciała mieć milion na koncie, o jak ja bym chciała mieć nieruchomość pod inwestycje. Okej, to jest ta fantazja, która Ci przychodzi. A teraz Twoją rolą jest podjęcie decyzji, że to robisz. Okej, będę miała, chcę, tak? Będę miała taką figurę, będę miała taką wagę, będę miała tą nieruchomość, będę miała pieniądze odłożone na koncie. Działanie. Co ja w związku z tym muszę robić? Czego robić więcej, czego robić mniej?
Plus, jak się już pewnie domyślacie, konsekwencja. I dopiero w momencie, w którym mamy konsekwencje, pojawia się rezultat. I uwaga, on nie zawsze musi być jeden do jeden z Twoją wizją. Zakładasz sobie rok czasu na to, żeby odłożyć sto tysięcy i po prostu się nie udało, no masz pięćdziesiąt. Ej, hello! To znaczy, że jesteś skuteczna, bo odłożyłaś. Jeśli wcześniej tego nie robiłaś, a teraz odłożyłaś, to brawa dla Ciebie. A teraz pomyśl, jak możesz to zrobić inaczej, żeby w przyszłym roku było lepiej. Od po prostu, a nie, a, nie udało się, nie nadaje się do tego, dobra, przypijmy te pięćdziesiąt tysięcy. Mhm. Można to zrobić. Ale po co? Myśl, widzę, czego chcę. Decyzja, zobowiązuję się przed sobą, że idę w tym kierunku. Działanie, robię konkretne kroki. Mhm. Nie tylko w głowie, nie tylko tam przez O M i wizualizacje, które są bardzo, bardzo mną też, ale konkretne fizyczne kroki. Czyli właśnie na przykład biorę ten telefon i dzwonię do klienta. No i konsekwencja. Robię to zawsze. Nie tylko jak mi się chce, ale też wtedy, kiedy mi się nie chce. I jeżeli braknie Ci któregoś z tych siedmiu elementów, to zostaniesz w świecie życzeń i memów <laughs> motywacyjnych, a nie będziesz miała rezultatów. I jeszcze ósmy punkt, strach przed porażką i oceną, co z nim zrobić. Bo często się martwimy o to, co ludzie powiedzą i nie ruszamy, bo to przecież głupio wyjdzie. No masz na bank, że będą gadać. To jest akurat pewne. Tylko wiesz, <laughs> co z tego? Bo bardzo często nie ruszasz, bo boimy się, że się nie uda. Może się nie udać, ale pewnie się coś nauczysz po drodze. Że ktoś będzie się śmiał, boimy się wstyd, tak? Boimy się, żeby się nie będziemy się wstydzić, że rodzina to skomentuje. No to też masz pe- w zasadzie pewnik. I te, te ludzie, te ludzie, co te ludzie powiedzą? A prawda jest taka, że od tego strachu i tak nie uciekniesz. A możesz zdecydować, co jest ważniejsze. Mój lęk przed porażką, czy moje pragnienie, żeby żyć po swojemu. Możesz zacząć bardzo małymi krokami. Zamiast od razu rzucać etat, to zacząć mm, zdobywać klientów. Jeden klient, jedna oferta, jedna rozmowa. Wymyśl, sprawdź, może w swoim kalendarzu możesz dedykować pod swój biznes trzy, cztery, pięć godzin w tygodniu i zacząć go rozwijać. To też zresztą zalecam, polecam i to robię z moimi klientami. Jeśli jesteś, przepraszam, jeśli jesteś coachką i chcesz z etatu przejść na swój biznes, to zapraszam Cię na konsultację. Pokażę Ci, jak to zrobić. Mam do tego strukturę opracowaną, z którą pracuję od lat, którą wdrożyłam u siebie. I ona jest bezpieczna. To przejście jest bezpieczne. To nie jest rzucanie wszystkiego.
Zamiast yy, od razu pięć razy w tygodniu siłownia, pamiętajcie, że mamy takie tendencje, że po prostu nic nie robisz przez dziesięć lat, a teraz będziesz ćwiczyć codziennie, bez sensu. Po prostu zrób to, nie wiem, raz, dwa razy w tygodniu, ale naprawdę. Zamiast od razu live po prostu dla sto osób albo szkolenie, matko, po prostu sala wynajęta w hotelu na ileś tam ludzi. Jedna rolka, jedno nagranie, jeden post, cokolwiek, tak? Strach nie znika. On maleje w trakcie działania. I dziewiąty krok. Przestań się porównywać do, mm, do cudzych wyników, do cudzych, nie wiem jak to powiedzieć, takich momentów blasku. Wow! Ostatnio miałam celebrację dziesięć tysięcy followersów na Instagramie, ja w złotej sukni, złote balony, la la la, tra la la i teraz ktoś patrzy i myśli, o Boże. No o Boże, wiesz jak długo tam szłam? Wiesz ile mi to zajęło? Patrzenie na ten obrazek jest bez sensu. To trzeba zobaczyć tą drogę, te frustracje, te upadki, te podnoszenie się z kolan. Bo jak porównujesz się do osób z internetu, to widzisz czyjś piękny salon, albo nawet nie jego, tylko hotelowy. Widzisz czyjeś dzieci w super piżamkach i tak dalej, ustawione do zdjęcia, uśmiechnięte. Nie wiesz, co się dzieje, kiedy kończy się to pyk, zdjęcie zrobione i co tam się dzieje w tym domu. Widzisz czyjeś pieniądze, nie widzisz tej pracy, którą on wykonał. Nie widzisz kredytów, nie widzisz terapii tej osoby, nie widzisz kłótni, które się odbywają poza kadrem, wątpliwości. No serio, wszyscy jesteśmy bardzo, bardzo podobni. Przeżywamy to samo, tylko w internetach najczęściej pokazujemy właśnie splendor i chwałę. Jeśli ty się na to nabierasz, że to jest tylko to, no to jesteś w czarnej D. Efektywność w praktyce to porównywanie się do siebie z wczoraj, a nie do czyjejś wyretuszowanej wersji albo czyjejś wersji, która przeszła drogę, którą ty dopiero zaczynasz. Zadaj sobie takie pytania. Czy dziś zrobiłam choć jeden krok w stronę mojego wymarzonego życia? Czy dziś podjęłam jedną dorosłą decyzję, zamiast czekać, że ktoś za mnie zdecyduje? Hmm? Często czekamy, pytamy, nie? Muszę zapytać jeszcze raz. Mhm. A myślisz, że to jest ładne? Ładny jest ten kubek? Podoba Wam się? Bo nie wiem, czy z niego pić na live'ach. Podejmuję decyzję, że będę. Czy dziś powiedziałam do siebie chociaż jedno zdanie, które mnie wzmacnia? Hmm? Jeśli tak, to jesteś na bardzo dobrej drodze. To mogą być mikrokroki, ale niech będą. I dziesiąty krok to zadanie dla Ciebie po tym odcinku, żeby nie było lekko, e, tylko przyjemnie i efektywnie, bo nie chcę, żeby to była kolejna porcja motywacji, tylko żeby coś się realnie zmieniło. Dlatego proponuję Ci trzy konkretne kroki. Pierwsze, przypominajka z całego odcinka, opisz swoje wymarzone życie.
Usiądź na dziesięć minut chociażby i zacznij pisać, bez cenzury, bez myślenia, czy to jest realne, nierealne, co sobie ktoś pomyśli, bla, bla, bla. Dwa, wybierz jedną rzecz, którą możesz zacząć zmieniać w ciągu dwudziestu czterech godzin najbliższych. Wiesz? Bo możesz zacząć pić wodę z octem jabłkowym, możesz zacząć robić mikroćwiczenia, możesz zacząć chodzić na spacer, no masę rzeczy możesz zacząć. Trzy, nazwij jeden nawyk, który Cię najbardziej sabotuje i wymyśl, jak go osłabisz chociaż trochę w tym tygodniu. I to pewnie będzie scrollowanko, nie? I ja mam na to swoją metodę, czyli jak siadam po południu już do jakiegoś czytania albo do czegoś, to ten telefon odkładam w drugim pokoju. Chciałam go tutaj jakimś epitetem oznaczyć, ale okej, telefon nie jest temu nic winien, tylko moja słabość. Ten mój nawyk palca grzebalca, więc y, osłabiam go, wynosząc telefon do drugiego pokoju. I to właśnie będzie efektywność w praktyce. Nie piękny planer, tylko realne działania. Moja droga, e, drogi, jeśli też oglądałeś, e, jeśli ten odcinek dał Ci do myślenia, to proszę podaj go dalej. Bo może też ktoś dzisiaj sobie myśli, Boże, nie dam rady, nie nadaję się do tego, utknęłam, utknąłem e, i myśli, że nic nie może. Może, właśnie te małe kroki. A jeśli czujesz, że chcesz głębiej nad tym popracować, nad tym, żeby wprowadzić zmiany w swoim życiu, nad realizacją celu, tylko nie wiesz, jak zacząć, albo masz takie przekonania w głowie, ten, ten głos w głowie Cię zatrzymuje, to zapraszam Cię na sesję wstępną. Przegadamy, sprawdzimy, zobaczymy, dokąd mogę Cię poprowadzić. Ja trzymam za Ciebie kciuki i pamiętaj, że razem damy radę. I że czas na Twoje efekty w końcu. A jak lubisz moje materiały, to możesz mi też postawić kawkę. Wszystkie linki są na dole w opisie. Dzięki za dziś. Dobrego dnia.